Cześć kochani, Marek z tej strony. Jedziemy w Meksyku takim kolektywo. To jest taki jakiś mały autobusik, tak? Do jakiegoś... Nie wiem w ogóle, czy tu można nagrywać, czy ktoś nas zaraz nie zastrzeli. Ale mam nadzieję, że nie. Także sobie trochę jedziemy popatrzeć, co tu się w ogóle dzieje. Moja małżonka tam siedzi kawałek dalej, a tak to sami wąsaci Meksykanie. Taka jest jakaś autostrada, nie wiem, czy to widać tutaj. Nie, nic nie widać. Taka sobie muzyczka leci. Nie wiem, czy mogę tu tak nagrywać, także nie będę się za bardzo popisywał, bo nie ma co ryzykować. Pan kierowca zobaczył, że nagrywam i pozwolił mi tutaj się przesiąść do przodu, <laughs> zawołał mnie z tyłu i mówi: gościu, chodź no tutaj, tutaj sobie popatrz, tutaj będzie fajnie. No i tak sobie pomyślałem, że sobie przesiądę się, nie? Jedziemy dalej sobie tym busikiem. No i zobaczymy, co będzie dalej. Co chwila musimy, znaczy co chwila, musimy się po prostu przesiąść, bo te busiki małe jeżdżą od małego miasta do dużego. Tutaj nie są jakieś duże trasy autobusowe, czyli najpierw jechaliśmy do Playa del Carmen, a teraz musimy się przesiąść przesiedliśmy się na busik do Cancun. Tak to wygląda tu. Przed chwilą siedział bardzo fajny tutaj gość koło mnie, który mówił po angielsku i można było sobie coś się dowiedzieć. Wspominaliśmy mecz Polska-Meksyk. Tak, a tak to wygląda. O. Taka jest autostrada jakaś. Tutaj po tej stronie normalnie jest morze z drugiej strony. O, takie ciężarówki amerykańskie tu wszędzie jeżdżą. O, takie o. No i cóż tu więcej powiedzieć. Taka prosta droga sobie jest. Myślę, że może coś więcej mi się uda tam nagrać jeszcze. Tam, gdzie będą krokodyle, bo jedziemy do krokodyli. Ja krokodyle osobiście bardzo lubię. Może uda się któregoś pogłaskać. Zobaczymy. Tutaj chyba będzie ktoś teraz wysiadał, z tego wynika. O, taki przystanek jest jakiś. Bo normalnie tutaj nie ma przystanków. Tutaj przystanek jest od hotelu do hotelu i tam, gdzie ktoś trąbnie. Tak to mniej więcej wygląda.
Sí, hasta luego.
Cześć kochani, Marek z tej strony z BestPalm.pl. Przyszedłem sobie w takie miejsce tajne, gdzie można spotkać niebezpieczne zwierzęta, na przykład Moja żona. Nie, żartuję. Moja żona nie jest niebezpieczna. Czasem tylko potrafi uciąć. Ale to już trochę się do tego przyzwyczaiłem. A teraz tak, będziemy tutaj szli i tutaj prawdopodobnie będą krokodyle. Krokodyle są fajne i miłe, także nie powinny nam nic zrobić. A dodatkowo pani powiedziała, że trzeba uważać na małpy, dlatego że to są straszne małpy i potrafią uciąć. Czyli broń Boże, jak będą podchodzić, to żeby ich nie próbować głaskać, nie dotykać, bo może człowieka dziabnąć w któryś członek na przykład. I to może być dosyć bolesne, także trzeba uważać. No i strasznie bym chciał spotkać pająki, brachypelma albo pterinopelma, albo cokolwiek innego, ale pani powiedziała, że no są, chodzą tutaj, ale żeby je zobaczyć, to trzeba by było mieć jakieś wyjątkowe szczęście. Także zaraz będziemy zaczynać. Myślę, że jakiś film z tego się dosyć ciekawy skleci.
Toto, yes.
How old is he?
2 years old.
2 years old?
Yeah. Little more 2 years old. He's a one male.
How big is all adult?
In the 25, 30 years approx, they are really big.
But how big? 2 meters, 5?
This species, this guy is a one hybrid. It's a combination of two species. Maybe it's a 3 to 5 meters long.
Dobra.
Okay, now you.
Ja.
Perfect.
Edytka głaska krokodyla.
To to.
Toto.
Yeah. Yeah.
Spider krótkie, fajnie.
Very nice.
Łapę?
Yeah, sure.
Jeju.
<laughs>
Ale słodkie.
We have reptiles in our house.
Oh, really?
Snakes and spiders.
Oh, awesome, guys. I love the reptiles. I'm studying biology in the university.
Do you have some brachypelma here in this spider?
They are great animals. Very close of this zoo, I never see.
No?
No, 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 never, never.
Zdjęcie.
But in another areas, maybe. Yes, maybe.
Trzymaj, ci zrobię zdjęcie.
Do that.
One photo, okay?
Yeah, sure.
Edytka. Okay, gracias.
Perfect. You're welcome.
No.
Yeah, this guy is cute.
So sweet.
<laughs> Okay, say bye-bye, Toto.
Będziemy sobie wchodzić do krokodyli. <clears throat> To zaraz postaram się coś pokazać. Tutaj na razie byliśmy wśród takich jakichś typowych psów meksykańskich, które w ogóle nie mają sierści. One tutaj sobie biegają. Nie wiem, jaka ta rasa się nazywa dokładnie, ale są bardzo sympatyczne, nie są duże i w ogóle nie mają kudłów żadnych. A najciekawsze jest to, że tutaj wszędzie biegają małpy, nie? Póki to, co wszystko krzyczy, to są te małpy. I one potrafią tym psom otworzyć bramkę, ściągają kłódkę, wchodzą do nich i z nimi się bawią. Małpy się bawią z psami. Także mega, mega ciekawe. W ogóle bardzo ciekawe rzeczy. Pani nam tutaj pokazywała różnej maści węże. Niestety póki co nie widzieliśmy żadnego pająka takiego na żywca. Strasznie jest mi przykro. No teraz po pierwsze jest za dużo ludzi. No i one, pająki, są zwierzętami nocnymi, więc ciężko, ciężko byłoby je teraz zobaczyć. Ale ciągle się łudzę, że jakiś może się fajny gość przytrafi. Idziemy sobie do krokodyli.
Just in the middle, okay? Because you can see crocodiles in the two sides.
O, one sobie tutaj leżą i nie są niczym odgrodzone.
Yeah.
Niektóre są naprawdę duże. Nie można ich niestety dotykać, bo mogą...
All these frogs, they are 15 to 20 years old.
Ręki może nie odgryzą, ale mogą poharatać.
The big one is the boss here. Sorry? This guy with little ugly.
Ten największy to jest boss.
Yeah. And these crocodiles lay 25 to 30 eggs, but only born the half, 15 approx.
Which one is boss?
This guy.
A, male?
Yeah. It's a one male, yes. And guys, if I lay put the eggs at 32 degrees, I have only females. But if I lay put the eggs at 34 degrees or more, I have only males.
Aha.
The same happened with another species of reptiles, like some turtles, some lizards, and the crocodiles. <laughs>
Żona sobie robi zdjęcie z krokodylami. Jak chcesz, to daj, zrobię ci.
Wyglądają jak z plastiku. Albo z czegoś, nie wiadomo z czego.
Yeah.
Proszę.
Tak? Pionowo?
Chciałabym jakiekolwiek.
No to dawaj. Jakby cię atakował, to ci powiem.
Mhm.
This is my favorite area.
Szukam ciągle pająków. I'm looking for spiders.
Oh, really?
Oh.
Little spiders?
No, big!
Oh, really? Oh.
O. O.
<gasps>
Nie widziałeś?
Yeah.
Nie.
<laughs> Sometimes it's really difficult.
Oh, bloody hell.
See them.
One there.
Ojej. Tu jest krokodyl. Szukałem pająków, znalazłem krokodyla.
<laughs>
It's not spider.
It's not the spider, yes.
<laughs> No. It's bigger.
<laughs> Yeah. <laughs>
Fajnie tutaj jest. Ale się wystraszyłem, muszę powiedzieć. Nie wiedziałem, że tu jest krokodyl taki na zewnątrz.
Szukał pająka, znalazł krokodyla.
Ale stałem tutaj, ja bym go... I zobacz, jak można...
Jeszcze się nachyliłeś.
Ale zobacz, jak można... Wiesz, o co chodzi, w dżungli wpaść.
No.
Że na coś nadepniesz. No ja bym na niego nadepnął i bym go nie zauważył.
No bo nie tego szukasz.
Nie tego szukałem. Wow. Trochę się wystraszyłem, muszę powiedzieć. O, tutaj leżą i się... Niektóre sobie pływają. <clears throat>
Exactly, yes. Sometimes happens the same here in Mexico, yes.
Ojej, fajnie tutaj jest, wiecie? Uwielbiam takie miejsca ze zwierzętami, miejsca z roślinami.
Oh, sometimes, yes.
Wiadomo,
Oh, no, it's illegal.
100 razy lepiej niż w hotelu. W hotelu nic się nie dzieje. Teraz muszę patrzeć, co ja tu widzę, żeby mnie coś <laughs> nie ugryzło. Pająk to pal diabli, a mnie dziabnął krokodyl, to mogłoby nie być tak miło.
Oh my God.
Wasn't it that Jaguar? Yeah, it was massive, and it was just walking around, but no one was there. It was just I didn't know what it was.
Bardzo ciekawe miejsce, naprawdę.
I didn't know what it was. I didn't know.
Bardzo mi się podoba.
I wanted to see it, but you couldn't get into.
Yeah.
You couldn't get into the house.
Ciągle szukam jakichś pająków, ale nie mogę znaleźć. Może jak uda nam się pojechać w poniedziałek do ogrodu botanicznego,
Is it? Yeah. It doesn't look very healthy.
Yeah, but sometimes happens.
może tam będzie jakiś pająk.
And the jaguar is dangerous extinction for this reason.
Oh, really?
Co tu jest?
Yeah, exactly, yes. Sometimes the people see some jaguars very close to this area.
Hair.
Or yeah.
I don't know.
Co tu coś jest? Co zobaczyłeś?
Yeah.
Jakieś kudły tu są.
They are awesome animals.
Mhm. Co to jest?
Nie wiem.
Yeah.
Boisz się? Nie.
Nie.
Łe.
Oh, oh, it's not hair, no.
What is it? The rest of the food.
Really? Oh, okay. What is it? Oh my God.
It's rest of the food.
Yeah, exactly. Yes. It's
Nagrywasz?
Tak, a teraz znaleźliśmy małpę z dzieckiem.
oh,
Kurwa.
Fajna.
Małpa z dzieckiem. Dzisiaj jest bardzo zimno tutaj. Jest tylko 25 stopni. Więc idealna pogoda na takie wszelkiej maści zwiedzanie.
They know.
Trzeba uważać.
Oh, so you feed.
No,
So you feed. Then what?
Oj.
You feed.
yeah, stay here because we
Okay.
Przyszedł.
yes.
Że wisi.
I told you you ain't see him. He was right here above us. There's another one.
Coś tu łazi.
Many peanuts.
But that's a baby. It's a baby jumping.
Mysz.
Yeah, all right, now take y'all thing. I will jump you.
Łażą myszy, małpy.
There's a baby jumping
Wszędzie tu małpy biegają dookoła. Po drzewach skaczą. Szkoda, że nie można ich dotknąć. Byłaby super. No ale no co zrobić? Nie można, to nie można.
And for them more monkeys, see you? In this tree.
Tam coś zasuwa. O! Kurde, ale tu jest różnej maści zwierząt. Tylko gołą, no bo o, bosą nogą trochę strach tu wejść.
Sorry?
Mogłem wziąć jakieś gumowce. Gumofilce.
Let's go. So follow me, please. More monkeys for there. <laughs> I am staying see the monkey.
Fajnie, dużo jest tych małp tutaj.
Now, here in this station, guys.
Tutaj są duże, bardzo duże krokodyle.
Amerykańskie pingwiny.
Tak. Bardzo ciekawe miejsce. Szukam też pająków nadrzewnych, ale póki co nic nie znalazłem.
Jak powinny.
O, a te siedzą w bagnie, tak jak powinny. Ale niektóre są naprawdę olbrzymie.
Yeah, long.
Wielkie. Wielkie, olbrzymie krokodyle. Przepiękne. Słuchajcie, kochani, skończyliśmy obchód. I teraz tak, tu jest taka autostrada i ona leci tam w tamtą stronę do Cancun. I to jest super, bo można stanąć i jechać. Tylko że my chcemy do Playa del Carmen, <laughs> czyli żeby się dostać na drugą stronę, to my ją musimy przebiec, tą autostradę, żeby odjechać w drugą stronę. Także to może być, no, nie lada wyczyn, wam powiem. Moja żona, <laughs> jesteśmy w Meksyku na wczasach, a ona ma bluzę, bo jest zimno, tak? Co z tego, że w Polsce jest teraz minus 5 stopni, tutaj jest plus 25, jak mojej żonie jest zimno. <laughs> No ale tak bywa, co zrobić. Także słuchajcie, lecimy z powrotem do Playa del Carmen i nie wiem, czy jeszcze gdzieś wysiądziemy, czy nie. Nie mamy niestety internetu, musimy ewentualnie sobie dokupić. Nie mamy też no, żadnej takiej, no karta by nam była potrzebna, bo tutaj rozmowy i wszystko są niestety mega drogie. No więc będziemy przebiegać na drugą stronę ulicy. W połowie może zrobię jakieś zdjęcie, jakiś film. Bo z samego przebiegania nie, bo pewnie mi wypadnie telefon i będzie kłopot. Słuchajcie, jesteśmy na środku między dwoma pasami autostrad. Tu jest dżungla taka prawdziwa, a w tamtą stronę jest plaża, tak? Tylko że no nie jesteśmy ubrani do dżungli, także nie będziemy tu raczej wchodzić. Zresztą wszędzie są te małpy, które są trochę niebezpieczne. Czekaliśmy 10 minut, żeby przebiec przez dwa pasy autostrady, a teraz musimy znowu czekać, żeby przebiec strasznie tu głośno. Przez kolejne dwa, zobaczcie. Oni tu jadą cały czas 100, 120 na godzinę, 130. Więc musimy tak wcelować, żeby nikt nas nie rozjechał. To może nie być proste, ale się postaramy. Jak dojedziemy do Playa del Carmen, to chyba się urżniemy w końcu ze szczęścia. Także przygody w Meksyku są fajne, naprawdę. O, tam też ktoś przebiega. Nie no, generalnie jest naprawdę wesoło. Super. Próbujemy się przedostać.